Zakończyła się rozbudowa drogi wojewódzkiej nr 123 na dwóch odcinkach o łącznej długości prawie 18 km w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim. Jej początek znajduje się na skrzyżowaniu z drogą wojewódzką nr 174 w Hucie Szklanej, a koniec na skrzyżowaniu z drogą krajową nr 22 w rejonie Przesiek w gminie Krzyż Wielkopolski. Dzięki rozbudowie mamy teraz możliwość komfortowego i bezpiecznego podróżowania, mówił podczas symbolicznego otwarcia rozbudowanej drogi Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego.
17,5 km drogi właściwie całkowicie odbudowanej. Nawet trudno mówić o modernizacji, bo była to przebudowa zakładająca rozbiórkę całkowitą tego, co wcześniej istniało i budowa nowej, nowoczesnej drogi, całego pasa drogowego na gołym gruncie, ze wszystkimi elementami uzbrojenia typu przepusty, odwodnienie, mostki, no i oczywiście nowoczesna, bardzo nośna nawierzchnia.
To droga, która nie była szczególnie uczęszczana, nie charakteryzowała się bynajmniej dużym natężeniem ruchu, a oczekiwania wielu radnych i w ogóle środowisk, żeby inwestować tam, gdzie największy ruch, największe zagrożenie, największe niebezpieczeństwo. A tu decyzja ze strony zarządu była taka, że owszem, ten ruch może nie jest największy, ale to jest niezbędne dla aktywizacji gospodarczej, dla stworzenia warunków, odpowiednich warunków życia dla mieszkańców.
Całkowita wartość prac to 78 milionów złotych, w tym ponad 63 miliony złotych to środki unijne z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020.
Chciałbym przede wszystkim życzyć, aby dobrze służyła rozwojowi tej części Wielkopolski. Wiemy, że dobre drogi, które ułatwiają pracę przedsiębiorstw, powodują rozwój tego miejsca, gdzie powstają i chcemy wiązać z tą drogą właśnie taki mocny bodziec rozwojowy. Tego życzę tej części północno-zachodniej Wielkopolski.